Wyobraź sobie wysadzić całe miasteczko. Cholerna akademia. Zimowa twierdza już nigdy nie będzie taka sama.
Jeśli przybywasz na zakupy, to mam w ofercie sporo zaklęć. Zapraszam. Jeśli stajesz przede mną, by rzucać oskarżenia o mordowanie dzieci albo pożeranie serc umarłych, to daruj sobie! Ani nic takiego nigdy nie zrobiłem, ani nie zamierzam. Chciałbym tylko wieść spokojne życie! Mieszkańcy Mortalu wolą snuć własne, ohydne historyjki na mój temat, niż zwyczajnie spytać mnie o prawdę. Jeśli chcą się mnie bać z powodu własnej ignorancji, to ich wybór. Nie zmieni to jednak prawdy. Moja wiedza jest ogromna. Badałem rzeczy znajdujące się poza zasięgiem większości ludzi. Podróżowałem po krainach otchłani. Widziałem zjawiska nieprzeznaczone dla oka. Spotkałem dedry i dwemerów, a także wszystko pomiędzy. I potrafię poznać wampira, gdzie inni widzą tylko człowieka. W czasie moich badań nad przedłużaniem życia spotkałem kilku przedstawicieli twojego gatunku. Sam się nawet zastanawiałem nad przemianą. Ostatecznie wampiryzm naraziłby Agni, moją podopieczną, na niebezpieczeństwo, co odbiera sens całemu przedsięwzięciu. Potrzebny ci będzie napełniony czarny klejnot duszy. Ktoś będzie musiał zginąć. Gdy już znajdziesz i napełnisz klejnot, wróć do mnie, a ja przeprowadzę obrzęd. Przywrócę życie twemu martwemu ciału, wampirze.
Moje talenty bardzo się tu przydają do zapewnienia bezpieczeństwa w Mortalu. Teraz jest bezużyteczny. Musisz napełnić go duszą. W porządku. Ostrożnie!
O co chodzi? Mam nadzieję, że nie są to same śmieci, których nie chcesz nosić.
W Mortalu dzieje się...
Dobra robota. Wiedziałem, że to ty i Serana znajdziecie naszego kapłana ćmy.
Zaskakujesz mnie, Vingalmo. Nie dotarłeś na ostatnie spotkanie z naszym panem.
Tak, widzę.
Czyżbyś zatracił się w swoich knowaniach przeciwko niemu?
Zakładam, że schwytanie go nie było trudne.
Hmm?
Co? Jakie spotkanie? O niczym mnie nie poinformowano.
A, rozumiem. Założyłem po prostu, że posłał po nas sługę.
Żałuję, że mnie tam nie było, by posłuchać ich krzyków.
Jakie to niezręczne.
Cóż, twój sługa czeka. Wręczyliśmy mu prastary zwój. Każ mu go przeczytać, a wspólnie usłyszymy słowa proroctwa.
Cześć.
Czegoś ci trzeba?
Zrobiłem, jak prosiliście i przybyłem tutaj.
Oczywiście. Czego ode mnie oczekujesz? A, tak, prastary zwój przyznaje, że nie mogę się już doczekać. Oczywiście, mistrzu. Teraz, gdyby wszyscy mogli być cicho, muszę się skoncentrować. Mam przed oczami wizję. Obraz wielkiego łuku. Znam tę broń. To łuk Auriela. Teraz jakiś głos szepcze. Pośród dzieci nocy powstanie straszliwy władca. W erze sporów, gdy smoki powrócą do królestwa ludzi, ciemność zmiesza się ze światłem, a noc i dzień staną się jednością. Głos cichnie, a słowa zaczynają brzmieć coraz bardziej niewyraźnie, ale zaraz jest coś jeszcze. Sekret mocy łuku jest opisany gdzie indziej. Myślę, że w innych zwojach są jeszcze informacje o proroctwie. Tak, widzę je. Jeden z nich zawiera starożytne tajemnice smoków, a drugi mówi o mocy starożytnej krwi. Moja wizja ciemnieje i nie widzę już nic. Aby poznać całe proroctwo, musimy zdobyć dwa pozostałe zwoje.
Jakie spotkanie? O niczym mnie nie poinformowano.
A, rozumiem. Założyłem po prostu, że posłał po nas Odyn.
Nie było to tak przydatne, jakbym chciał.
Jaki jest pewien zręczny?
Tak czy inaczej, dobra robota. A co do drugiego, to o ile wiem, zniknął gdzieś w czeluściach dwemerskiej ruiny. Wygląda na to, że nasza praca jeszcze nie jest skończona. Ale czekam już dostatecznie długo, a jesteśmy tak blisko. Mogę więc poczekać jeszcze trochę.
Czegoś ci trzeba? Cześć. Czujesz?
Jestem twym oddanym sługą, mój panie.
Jest w tobie więcej potęgi niż wcześniej. Był czas, że ledwo mogłam utrzymać swoją pozycję w szeregach towarzyszy. Teraz bez wahania powyżynałabym ich wszystkich. Nie jestem nawet w połowie takim wampirem jak Lord Harkon. Tak naprawdę to lepiej władam orężem niż szponami czy kłami.
Wystąpiły pewne... Cóż.
Owszem, choć nie zaszłam daleko.
Nie chcę o tym słyszeć.
Nigdy nie podobała mi się ich postawa. Zachowywali się, jakby byli pępkiem świata. Ale to już nieistotne.
Pomów z Feranem Sadrim. Będzie coś dla ciebie miał. Owszem, choć nie zaszłam daleko. Nigdy nie podobała mi się ich postawa. Zachowywali się, jakby byli pępkiem świata. Ciągle powraca temat prastarych zwojów i łuku Auriela.
Masz chwilę, by porozmawiać?
Ambicja lorda Harkona jest zaiste nieposkromiona.
Kapłan ćmy, Dexion. Mówił, że potrzebujemy dwóch pozostałych prastarych zwojów.
Do następnego razu.
Chyba wiem, gdzie należy zacząć ich szukać. Lepiej by było, gdyby nikt tego nie zwęszył, szczególnie mój ojciec. To nie jest kwestia zaufania. On ma obsesję na punkcie tego proroctwa. A o ile mi wiadomo, dodatkowy 1000 lat obsesji nie poprawił jego stanu. Powinniśmy byli znaleźć mu jakieś hobby. Myślę, że nawet nie widzi już we mnie córki. Jestem tylko narzędziem do osiągnięcia celu. Musimy znaleźć moją matkę, Walerikę. Ona na pewno będzie wiedzieć, gdzie go szukać, a przy odrobinie szczęścia sama będzie w jego posiadaniu. Ostatnim razem, gdy ją widziałam, twierdziła, że uda się w bezpieczne miejsce. Gdzieś, gdzie nie znajdzie jej mój ojciec. Poza tym nie chciała mi nic powiedzieć. Ale jak to powiedziała, miejsce, gdzie by nigdy nie szukał. Brzmiało tajemniczo, lecz przykuwało uwagę. Może. Nie mogę tylko pojąć, dlaczego powiedziała to akurat w taki sposób. Poza tym nie ma takiego miejsca, którego mój ojciec by nie przeszukał, a miał na to mnóstwo czasu. Jakieś pomysły? Zaczekaj, to prawie ma sens. Pomagałam matce zajmować się ogrodem na dziedzińcu. Wszystkie składniki naszych eliksirów pochodziły stamtąd. Zwykła mówić, że mój ojciec nie znosił tego miejsca. Było dla niego zbyt spokojne. O, absolutnie. Ale moja matka nie jest tchórzem. To znaczy, nie sądzę, że tam się na nią natkniemy, ale warto to sprawdzić. Zaufaj mi. Żyję już bardzo długo i znam tu każdy zakamarek. Na północnym krańcu wyspy jest zapomniana zatoczka, którą poprzedni właściciele wykorzystywali, by przewozić zapasy do zamku. Jest tam stary tunel prowadzący z zamku. Tamtędy wejdziemy. Chodź, to zaraz za rogiem.
Cześć. Czegoś ci trzeba? Odkryłem, gdzie znajduje się zestaw starożytnych pierścieni magii krwi. Należą do nas i nie powinny zbierać kurzu w sali trofeów jakiegoś poszukiwacza skarbów. Zwiększają potencjał twoich wampirycznych mocy. To zależy, kogo spytasz. Jedni twierdzą, że sam Molag Bal przekazał te pierścienie potężnym starożytnym lordom wampirów. Inni powiedzą ci, że to zwykłe bajki. Harkon nie wierzył w ich istnienie, choć być może czuł się urażony, że wciąż nie znajdują się w jego posiadaniu i jedynie udawał brak zainteresowania. Niech los ci sprzyja. W porządku.